Chodźmy szybko, zobaczymy, co u tych sąsiadów się dzieje.
Patrz, Angela, tutaj, zobacz, jak trawa rośnie, niemożliwe. A!
No zobaczcie, tam jest kuweta. Oni tam mieszkają.
Prawda, Angela, prawda, prawda. Zobacz, i ty tam idziesz. Szybko, idziemy zobaczyć, co to jest. Ja, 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 ja.
Coś mi walną, muszę iść na policję, nigdy mnie nie nagają. Idziemy do sklepu, obrobimy cały sklep.
Prawda, prawda, musimy iść. Są taki zły, że a.
Ich prawdziwy dom. Oto jakaś flaga wisi. To nie jest możliwe. Tam była ich działka, ale to nie jest możliwe. Debil. Na straż! No wiecie, my przyszliśmy do sklepu i jak siadę normalnie, swoje mordy to się wyprostuje.
Tak się dokładnie, złodzieju! Ty narzuciłeś krzaki na dom!
Kupa leży, zostaw to!
<laughs>